Widzowie, w dzisiejszym odcinku będę z tatą próbował jednych z najostrzejszych chipsów na świecie i jeszcze żelka. Zostawcie dużo łapek w górę i dużo subskrypcji, a mój tata zaraz przyjdzie.
Asystent. Pamiętajcie, jeśli lubicie takie ostre smaki, to koniecznie dajcie znać w komentarzu.
I zostawcie łapkę w górę.
Tak, liczymy na Was. Pa!
Pa!
To znaczy oglądajcie. <laughs> Oglądajcie, a nie pa. Nie uciekajcie, bo tutaj czekają chipsy świata najostrzejsze.
No, pa, bo się próbowałem i są takie. No to od czego zacznijmy?
Takisy.
Te.
Mhm.
No to... Kurde.
Na wszelki wypadek mamy mleczko.
Otwórz.
Masz asystenta.
Już się napił tego mleka. Nawet nie spróbował. Dobra, pierwsze to taki z takie.
Jak to wygląda? Pokaż.
One mają mnóstwo smaku, są takie mocne w smaku.
Aha.
To co?
To już je kiedyś jadłeś?
Tak.
Oszustwo, widzowie.
Najpierw trzeba powąchać.
Pachną jak przyprawa.
Powąchajcie, widzowie.
Niestety nie czuć przez aparacik.
Nie, nieprawda. I Google dodał takie coś, że właśnie jak się zostawi dużo łapek w górę ponad...
To poczujecie ten zapach.
Tak. No to czuję limonkę.
Jak? Tak w skali od 1 do 10 ostrość?
Nawet nie jest za bardzo ostre.
5, 4, 5.
No.
Piątkę dajecie.
Tak.
Dobra.
Piątka. Myślałem, że będzie dużo gorzej.
Dajcie znać w komentarzu, widzowie, czy też je jedliście, czy jeszcze nie.
No trzeba popijać.
Dobra, ogólnie ja popiję, ale to tylko dlatego, że...
Jasne, jasne, jaki był challenge.
Ja popiję tylko dlatego, żeby było tak, że...
Widzowie, on oszukuje.
Żebym czuł to.
A no to popij.
Żeby co?
Żeby przepłukać kubki smakowe.
Jasne, jasne. To ja też przepłuczę sobie.
Uwaga, teraz będą jakie? Takisy, czekaj. Blue Hit. O, pokażcie do kamery, jak wyglądają.
Czemu ja mam takiego dużego?
<laughs> A ta takiego malutkiego wziął.
Chcesz się zamienić?
Nie.
No to...
To jest sama chemia, widzowie. Nie jedzcie tego w domu.
Nie próbujcie.
Robimy to dla was, żebyście wy nie musieli.
Ale poświęcenie.
One miały być ostrzejsze?
Brudne paluchy.
One są smaczne, ale czy super ostre?
Ile dajecie?
Podobnie jak te.
Tata, masz niebieski język.
O, ty też.
Przepłuczę sobie, bo kubki smakowe.
To ja też.
No czyli od 1 do 10 też 5?
Tak, bo bardzo podobnie.
Igor?
Jeśli chodzi o skalę ostrości.
Ja daję 6.
Dajesz 6, trochę mocniej.
Ostrzejsze od tych, myślisz?
No, bo akurat ty zaczęliśmy popijać, a jeszcze mogły być ostrzejsze. Ogólnie jeszcze mogły być ostrzejsze.
No i ostatnia. To jest papryczka Carolina Reaper.
Pokaż. Mhm.
Ale one są kukurydziane. Proszę.
Ja mogę nawet dwa.
Dwa.
Nie, po jednym.
Naraz.
Nie, nie przeginaj.
Dwa.
Dajemy po dwa.
Dawaj.
Naraz.
Nara.
Popłaczecie się. Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Pachną jak Cheetosy tak naprawdę.
Językiem może spróbuj najpierw. <laughs> Aż takie ostre?
Nie.
Dobra, 3, 4. Zupełnie smak. Czuć taką... Czuć tą paprykę, tak w swoim prostocie, czuć tą paprykę po prostu. Tu było dużo innych przypraw, a tu typowo czuć paprykę, no bo one są paprykowe, tak?
No.
A te? Cholera wie.
I co? Od 1 do 10? Jakie ostre?
9.
Naprawdę? Może dlatego, że zjedliście dwa naraz?
8 bym dał tym, tak.
Naprawdę takie ostre? Ojej, to ja nawet nie próbuję.
Nie wiem, no zobacz, nie muszę popić ani nic, ale no są ostrzejsze.
Także widzowie, nie wiem, <laughs> jeszcze woda wleciała.
Nie w ogóle jest ostre.
Jeśli jesteście fanami ostrych rzeczy, no to koniecznie spróbujcie i dajcie znać w komentarzu, jak wasze wrażenia. No ja to nie jestem fanką takich ostrych smaków, więc ja nawet nie próbuję.
W następnym odcinku najostrzejszy chip świata.
O nie.
Akurat tu nie mieliśmy, ale będziemy mieli. Tak?
Tak. Ale to dla ciebie.
Ja tam wolałabym jakieś żelki japońskie, czy tam chińskie, a takie ostre rzeczy to nie dla mnie, także widzowie tego nie ujrzą. <laughs> Może to i lepiej. No to co widzowie? Pamiętajcie o komentarzu, jeśli jedliście, to dajcie znać.
Tak, a ja biorę te takisy.
Łapka w górę. Niebieskie.
Smerfne. Zabierasz je?
Tak.
Aha, to najlepiej ci smakują niebieskie.
Kończymy?
Ja muszę iść po wodę.
<laughs> Pa widzowie, pa pa!
Żegnamy, papa.